Pragniemy między innymi poinformować, że zatroskani rodzice przynieśli nam folder przygotowany dla dzieci z naszego miasta, w którym zamieszczono treść dla nich, dla wszystkich ludzi wierzących i dla ludzi dorosłych, ale także dla dzieci wychowywanych po chrześcijańsku, treść bulwersującą. Chodzi o zdanie: zabłądziłeś, przypadkiem trafiłeś na mszę w kaplicy na groniu Jana Pawła drugiego. Rekompensując twój stracony czas, leśniczy zawozi cię do Inwałdu. Msza święta nazwana jest straconym czasem. No jest to bolesne, ale i żałosne w wydaniu ludzi, którzy tak potrafią myśleć i tak nie uszanować, nawet jeśli nie wierzą, nie uszanować przekonań człowieka wierzącego. A oni najbardziej mówią o tolerancji, o szacunku. Bolesne.